Cześć, jestem Hubert, to jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale. <clears throat> Ta seria będzie się nazywać Na polskiej wsi. Dzisiaj zaprezentuję moje gospodarstwo i możliwe sobie dzisiaj zasiejemy pszenicę. To tak, gramy na mapie Staszkowo. Dosyć fajna mapa. No, więc dzisiaj wam prezentuję to gospodarstwo. No to tak. Ciągnik. Na start mamy Zetora 6211, bodajże 58 koni. W późniejszym czasie pewnie będzie on wymieniony na jakiś większy traktor lub będzie kupiony drugi. Tutaj mamy kultywator. No taki mam. Najwyżej go kiedyś wyremontujemy albo go wymienimy. Z wałem, więc dobry też będzie, bo będzie bryły rozwalał ten wał. No. Tutaj mamy siewnik Amazon, już wam powiem model D9 3000 Super. Też taki starszy siewnik, ale służy już na tym gospodarstwie i nie planuję na razie go wymieniać. Pług to jest trójka, Unia Grudziądz. Też już ma swoje lata, ale mi wystarcza. Tutaj jest po remoncie rozsiewacz nawozów, lejek, agromet, po remoncie takie o, no. Tutaj mamy przyczepę, taką malutką, ale mi wystarczy. No, tak ona wygląda, z nadstawkami. Dobra. Lecimy sobie do kolejnej, ostatniej maszyny, jaką jest przyczepa na belę. Dokładnie to na snopki. Taka, to jest akurat nowy nabytek, bo potrzebowałem, ale teraz znowu prasy nie mam. Ale mam 47 tysięcy, bo dotację wziąłem, więc może kupimy. Czekaj, bo się zablokowałem. Dobrze, tepniemy się tutaj. Dobra. No to lecimy. <clears throat> Odpalamy Zetora. Czekajcie, może weźmiemy tutaj. Dobra. Zaczepiamy sobie nasz siewnik. Ile? Dobra.
Czy my teraz tu wyjedziemy? Bez zablokowania się. Dobra. Nawet nam to ładnie poszło. Dobra, lecimy sobie siać. Trochę grząsko jest, jak widzicie, już się tutaj będzie traktor zakopywał. No już się teraz zakopuje. Dobra, nawet to idzie, wam powiem. <clears throat> I to pewnie zasiejemy tylko to pole i chyba będziemy kończyć. No. Odcinki się pewnie z tej serii będą pojawiały, nie wiem, gdzieś co 2 dni, no chyba że przez święta będzie jakiś daily, bo będzie wolne. To tam będę mógł sobie pozwolić na twórczość tych filmików dla was. No na razie jest ta szkoła, no to... Nie no, w sumie tylko jutro jeszcze idziemy i tyle. Więc zobaczę jeszcze. Ale oczywiście jeśli będzie szkoła, no to co 2 dni pewnie będą. Więc no. No jak widzicie, Zetorek ma trochę co robić, że tak powiem, bo tylko 7 na godzinę jedziemy. Dobra, i ostatni przejazd. W następnym odcinku pewnie będzie rozsiewanie nawozów. I wam w następnym odcinku jeszcze pokażę moje dwa pola, które mam, bo to jest tak, to jest pierwszy i tam jeszcze mam 2 pola. A to w następnym odcinku wam pokażę, jakie mam. Więc no. Dobra, odnosimy, jedziemy. O, ho, ho.
A, jeszcze o jednej maszynie zapomniałem. Mianowicie to jest opryskiwacz. Zapomniałem o nim. To jest jakiś tam Pilmet. Też stary trochę, ale jest duży, więc no. Zapomniałem sobie nawet o tym opryskiwaczu. Dobra, no to gasimy i chyba kończymy ten film. Tak więc co, ja dziękuję za oglądanie. Jeśli wam odcinek podobał, to zostawcie lajka i kto jeszcze nie ma subskrypcji, to niech zostawi, bo lecimy po 30 subskrypcji. No, a się z wami żegnam, do następnego odcinka, cześć.